Tak się zastanawiałem, czy się walnąć pod pociąg ostatnio, ale rozmyśliłem się, bo remont robili na torach, przełożyli kursy o parę godzin, to nie chciało mi się czekać. Ja może jestem trochę pojebany, ale jakich ja kurwa czasów dożyłem, że aktorka porno, w nawiasie w cudzysłowie dziwka, mówi o red flagach. Witam Kaseko, właśnie wpadłem zobaczyć, czy to jest stream wolny od rasizmu, hejtu, gdzie ważna jest wolność słowa i każdy się szanuje siebie nawzajem, ale to chyba nie, także do widzenia. No i wypalaj.
Jaki
Czekaj! Ale kurwa, że ty nie masz subika? Wariatini, weź zostaw, no zostaw. Siemanko, siema. Widzowie, plan jest krótki dzisiaj. Dwie gry. Dwie gry brakują do czalka. Ale oczywiście na czalku ja się nie zatrzymuję, bo kurwa, co jest czal w tych czasach, skoro nawet xayoo wbił. Najpierw szybkie dwa winy, później jeszcze z 10, no i później jeszcze z 10 i tysiaczka mamy. I dzisiaj 1000 LP, taki jest plan. 22 win streaka i można kończyć streama. Stoi? Dzisiejszy start LP 652. 652 brakuje dwóch giereczek do czala. Nie podoba mi się, że gram z tym Jhinem. No to jest Jhin OTP, więc spoko, że wziął Jhina, nie? I że jest na swoim one-tricku. O wiele bardziej wolę one-tricków na swoich czempionach, niż jakby mieli kurwa first time'ować Nautilusa albo jakiegoś Barda, skurwysyny nieudane.
Jaki kurwa spoko ziomek, ty. Ja pierdolę, fajnie, że z nim jedzie, nie?
3.
Ale wyspejsowana jeszcze ty. A, Kumo je przefleszowała. Okej. Faker. Kurwa, no nie gadaj. Ty? Ty! Good death. <laughs> Good fucking death, Kaseko! Przecież jestem kurwa taki dobry! Ty jest trollowo? Karma pali flesza? Nie gadaj. <laughs> Idealny kurwa shield. Nice, akurat level 2 wszedł, nice, nice, support div. Mam Ignite'a, pa, tu jest dive, napisz dive, napisz dive. Idealnie. I autosek. <laughs> Grać kurwa lać! Co zrobić, jak dziewczyna mnie wystawiła? Stary, to zwykła kurwa. Jej strata, chuj jej w pizdę, graj. Czy mam otwarte okno? Nie, bo Essa ucieka. Nice. I karma też jest dead. Okej, nice, nice, winnable. Skórka schodzi, mgła nadchodzi, ta.
Global, dla koneserów zapach cud, dla zwykłych leszczy straszny smród.
W?
Dobre Maroko zamyka oko, nie myśl o piłce, gdy mówię FIFA. Siedzimy w studio dobrze wspomnieni, ziomek skręca kolejnego splifa. To nie boisko, nie próbuj mnie kiwać, siadaj bracie i siedź wygodnie. THC ze śliną do gardła spływa, kiedy kolejny skręt dociera do mnie. Krótka Piłka tak się nie kończy, nie bądź taki szybki jak list gończy.
Nie wiem. Nice!
Mordy ucieszone, zjarane na amen, palimy w chuj i zamawiamy szamę.
Not bad.
Napalone jak w dobrym piecu, huczy i zaraz wyjebie komin. Dymi się tutaj ziomek na serio, jakbyś podpalił cały stomil.
Pomagi, pomagi, flaga! <laughs> Haha, żyję!
THC, czysty olej, kto się do jointa zawsze przyklei. Lepi się wszystko na tym stole, rozjebane bongo leży na ziemi. Zawieszam się, niby na chwilę, a siedzę od wczoraj, zostaję do jutra.
Ja pierdolę, ja pierdolę! Ale smurf!
Słuchawki
Dobra, GG, no oby... Kurwa, tylko problem jest zawsze z Yasuo taki, widzowie. Jak te Yasuo są do przodu, one muszą perfekcyjnie zagrać. To jest coś bardzo podobnego do Pajka. Także bardzo ciężko, ale i pytanie, czy ufamy temu Yasuo? No debil. Jarvan. Jarvan głupek, widzowie. Normalnie myśli, że może wejść we mnie wariacik. Stary, po tej grze tylko jedna. <laughs> I mamy czala. Nice. No chyba winek. Nie chcę kurwa stracić pokory, ale wydaje mi się, że tej gry już nie wiebiemy, maluszki.
Siema wąsaty spasiony knurze, ja tutaj chciałem tylko przypomnieć, jaką jesteś zakłamaną kur... i ciągle oszukujesz widzów i chcesz za to suby, ty łasa na kutasa tania dziweczko, aby Random Bruce cię odwiedził w sypialni pewnego dnia.
Random Bruce, on zawsze jak się spotykam z Bruce'em, to on mi mówi, że jestem przystojny i że mu się podobam. I czym się z nim umówił. I na początku wiadomo, to mówił dla beki, nie? Tak myślałem, że dla żartów i wygly. Mi się wydaje, że gdybym leżał przywiązany do łóżka, nagi i on by wszedł do tego pokoju, to by mnie kurwa wydymał bez gaci. Bruce jest słodki, ja go lubię. Pierwszy win! Jeszcze jeden i czal. Wtedy jak obiecałem widzowie, że jeżeli nie wbije rank 1, był ten shot. Jeżeli nie wbije rank 1, to golę się na łyso. I muszę wam powiedzieć z ręką na sercu, że ja się ogoliłem na łyso. Ale już mi włosy odrosły po prostu. A ta pewnie widziała żyły na kutasie, o to chodzi. Ja zawsze kurwa chciałem mieć takie, wiesz, takie widoczne żyły na rękach. To jest takie hot, jak facet ma takie żyły, ale kurwa jedyne co mi widać na tych tego, to tłuszcz jebany, co mi się wylewa po schabowym, co wpierdoliłem przedwczoraj. Widzowie, ja się na was nie wyjebałem, kurwa, ja nie mogłem streamować, nie miałem dostępu do kompa, leżałem w szpitalu, babcię ratowałem chorą, kangura napierdalałem w Australii, który biedną rodzinę zaatakował, pierdolona tarantula zgankowała mi chatę wielkości kurwa Eliski 24-0 sfidowanej. Musiałem kurwa ratować świat, rozumiesz? Nawet nie chodzi o mnie.
O, chcę ciebie wyruchać, ja mam tam 25 centymetrów. Ja tak, ale mi to się nie podoba.
Z nami.
25 nie podoba się? To może dla mnie jest szansa kurwa na 12. Dobra, 11.7, ale se zawsze se podwiększam, żeby nie czuć się głupio.
Ile powinien wynosić wasz idealny rozmiar penisa, czy sztucznego, czy realnego, żeby była jak największa przyjemność?
Proszę, 11, 11, proszę.
Co? Dlaczego na mnie patrzysz?
11, proszę.
Ja miałam w ogóle za całe życie tylko jednego chłopaka i jakby miał coś koło 14 centymetrów.
Proszę, 11.
Nie, nawet trochę tak więcej, może 16 nawet gdzieś tak.
I za duży był.
I dla mnie to było tak nawet duże i Może tak trochę mniej, nie wiem, bardzo mi się podoba, tak 14, 13, gdzieś koło tak.
Kurwa, co to za bydlak?
Normalnie tak byłoby.
Kurwa.
Ja jestem duża, ja lubię dużo, ale bardziej niż na długość, to jednak bardziej na obwód jest dla mnie ważniejszy, no.
O!
Żeby był tak od 17 cm w górę w obwodzie.
No ja mam w takim.
A po długości to tam.
Jak kurwa 17 w obwodzie, co? To jest kurwa sztanga jebana! 17 obwód? Jeszcze mi jakiś kwiat wyskoczył na ekranie, pierdolona kapusta. O, widać mnie. <laughs> 17 w obwodzie? To jest niemożliwe, to jest sztanga. Ja nigdy nie mierzyłem obwodu, nawet nie wiem, czy by kurwa było 5, tak szczerze.
Kompleksuj się po
Czy by dało radę to w ogóle <laughs> obwinąć? No, co?
Czy aktorki nie brzydzą się z anala do ust? Widziałem tak wiele razy.
Ja zawsze przed analem się wypłuczę i tak do czystego, że sprawdzam, czy tam wszystko jest czyste. I też zawsze robię próbę
No normalne. My z chłopakami tylko tak robimy przecież.
przed nagrywkami. Z czyjejś pupy do mojej buzi jeszcze nie miałam okazji brać, aczkolwiek jeżeli miałabym z kimś bardzo dobrą relację i z kimś czułabym się na takiej stopie, że chciałabym to zrobić, no to już wydaje mi się, że to jest kwestia relacji. To nie, to bym się nie brzydziła.
Ja pierdolę playable matchup.
No w sensie ja powiedziałam, żeby nie wkładali mi z dupy do pipki, bo może być jakaś infekcja, nie? To się w sensie może być. Ja za każdym razem mam, jak się dziurkę pomyli, to jest ten, no.
Nie, one tak gadają w ogóle o tym ruchaniu i tak dalej i z jednej dziury do drugiej, ale przecież jak kurwa włożysz do jednej, to już nie włożysz do drugiej, bo dojdziesz, nie? Czal lobby, widzowie, dobra, przerywamy to, żeby nadać gierkę o czala. Powtarzam, gierka o challengera.
Łamię własne zasady. Jestem niekonsekwentny. Istniał tylko ja, a światem rządził szatan.
<laughs> Pierdolona bestia! Ej, nice! Chyba będzie czal, widzowie.
Słuchaj, Agata, następna sprawa taka. Chcę zaprosić.
Solo bolo. A to Frygo na Rumblu? Ten, którego kierowaliśmy przez cały pobyt duo? Frajgo też grał czala? No to sorry, tylko jeden z nas może mieć czala. Zgłaszam się do odpowiednich organów ścigania za wprowadzenie nieświadomych ludzi w błąd poprzez napis widoczny w lewym górnym rogu giveaway na kosę. Wykorzystujesz zagrywkę manipulacyjną mającą na celu wyłudzić od dzieciaczków tak zwanego suba. Powinieneś się wstydzić, mam nadzieję, że poniesiesz surowe konsekwencje. Obciągnij mi chuja.
Miał mięśnie jak skały, fale się odbijały. Postura koszykarza, świat dla niego był za mały.
Fej jest chory, rot.
Dziewczyny wciąż się przy nim śmiały, to lubi. Dziewczyny się przy nim nie śmiały, odmówił.
Bro. Kurwa, tak unlucky, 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 unlucky. By poznawać języki.
Poznawać języki, on tylko ją zaliczył, to się liczy i się zmył. Nawet nie wiedziała, że to był Europa, Ameryki, przez Australię do Afryki.
Maluszku. Frajgo, maluszku.
Nie musi znać języków, żeby
So fucking good! Nice, widzowie, chyba czal! Chyba mamy czala!
Ty. Ja pierdolę, fajnie, że z nim jedziemy, nie?
13 Jak średnie ich gracze solo kolejki.
Insta poli, nice. Nice, GG. GG. Dojeżdżaj, dojeżdżaj, kurwę! Essa, widzowie, czal! GG. Mamy to, widzowie! Mamy to, kurwa, mamy to! Po 3 miesiącach powrót! Mamy czala, let's go! Let's fucking go! Powrót! Król wraca na szczyt, a później kurwa na tron, na pierdolony rank 1. Trzy honory, w takim stylu wchodzę do czala. Frygo płacze po luzie? No dostał z tą pika maluszek.
Tu jest skończona gra w tym momencie, oni giną wszyscy.
<laughs> Normalnie analizę wali.
Że Zac skacze w powietrze.
<laughs> Dostałeś tą pika, frajgo, dzieciak! Dobre, poli tu rzuciłem. Insta Michael. Dobra, czekaj, podkręcę, zadzwonię do niego. Chciałem ci tylko podziękować, Frajgo, podziękować, bo to była moja gierka o czala.
Co tam? No, spoko.
Dzięki, że podłożyłeś lewą nogę.
Podeślę tam PayPala, to możesz tam tego tysiaka, jak się umawialiśmy, podesłać. No.
Ale a ty też miałeś gierę o czala?
No, ale takiego niepewnego, bo pewnie byłby próg podskoczył i tak.
Dzięki tobie wbiłem czala. No i co?
Spoko.
No i wygrał lepszy, tak? Wygrał lepszy.
Największe red flagi u mężczyzn.
Zazdrość, taka chorobliwa, taka zazdrość i potrzeba poczucia kontroli.
Dla mnie na przykład, kiedy jest toksycznym, kiedy facet ma taka mizoginię do innych.
Ja może jestem trochę pojebany, ale jakich ja kurwa czasów dożyłem, że aktorka porno, w nawiasie w cudzysłowie dziwka, mówi o red flagach. Co do robienia loda, to... Okej, widzowie, unpopular opinia, grube laski robią najlepsze lody, bo one robią tak, jakby były głodne. <laughs> To jest tak pojebane i one, no wiesz, tak jakby jadły. <laughs> No, no mówię ci.
Raz w życiu oglądaliśmy, tak z czystej ciekawości sobie kiedyś wykupiliśmy priwa na pewnej takiej jednej stronie z kamerkami z Wolodzią, żeby zobaczyć, o co chodzi i dlaczego ludzie chcą za to płacić, dlaczego ludzie to oglądają. Weszła taka pani.
Ale tak szczerze, ja nie rozumiem, kurwa, ludzi, co kupują na Shopie żetony, ludzi, co kupują OnlyFansa, albo ludzi, co kurwa ogólnie płacą, żeby zwalić konia sobie w necie, jakieś dziwce wysyłają siano. Jestem w stanie zrozumieć, kurwa, że ludzie mają fetysz wysyłania pieniędzy z jakiegoś powodu.
Bez kitu.
<laughs> Dzięki, mamon. I że kurwa, no są pierdolnięci, ale jak ty chcesz sobie zwalić konia, to wchodzisz na Pornhuba i masz kurwa od wyboru do koloru, stary. Okej, porno się nudzi, zdaję sobie sprawę, to obejrzyj hentaja. Jak normalny chłopak, zwal se do hentaja niż płać za dziwkę.
No bądźmy szczerzy.
Zapytaj je, czy lubią mieć lizane stopy i czy by nie i czy by chętnie to robiły także
To ktoś z was zapytał? Ja pierdolę.
Ja lizałam i stopy, i kobiecie, i mężczyźnie, i liżę swoje stopy. W sensie,
Jak można lizać swoje stopy? Co? Czy ja nie chuj bym się nawet tak kurwa... O! O, chyba złamałem udo, kurwa. O, ła. Pierdolę tą gimnastykę jebaną, akrobatykę.
ja nie mam takiego fetyszu.
1v9 maszyna? Patrz, kurwa, i się ucz, wariat. Nice. O, ja pierdolę, ale dało!
Każdą chwilę ceń, bo wiele takich nie było.
Tak, piszcie N-wordy chat.
Nie piszcie, nie piszcie N-wordów czat.
Oczywiście, że na wodzie musiałem nagrać, że niby nie wolno, ale tu mogę wam powiedzieć prawdę. Piszcie N-wordy, a najlepsza wiązanka ma szansę na VIPka. To mówię ja, Kaseko. No i jeba zwisa czarnucha z wela ukraińskiego robaka 1.
Nie, nie jebać, kurwa, nie mów tak. Nie mów tak brzydko. Kochajmy się, widzowie, kochajmy się. A najlepiej kochajmy się z hot 18-latkami. Alternatywkami, które mają mental issues i potrzebują bolca.
Którą robię jest jak groźny świt. Zapomniałeś, daję power, to jak Hyper Beast. Mam już dość tych pis, nie bądź taka bek, tak ten zarabek to zarobi tutaj website Rexa.
Nie. Nice, nice, GG. Kutas na LeBlanc. O, nice. Śmiałem go wyzywać, że flesza palę przez niego i wszystko. On RFCK poszedł pierwszego, wariacik. O, leci skara! Jak się nie wypierdolisz, daję 5 subów? <laughs> Haha, dobra, od teraz bez wyjebki. 5 subików, jedziemy. Killing spree!
Ona zapodaje głowę, codziennie ją pierdolę.
Nice bubel.
Nazywam się Sean Lover i tampon apteczny. Proszę o
No nie, no czemu we mnie, hejterze, jebany? Chyba widz chce suba. Nice, żeby się nie wypierdolić teraz. Na końcówce. No już nie wiem nawet od czego chyba. Nice, GG, bez wyjebki widzowie, clean game, clean KDA. No, widzu, mam nadzieję, że masz honor, umiesz dotrzymać słowo.
Jaki kurwa spoko ziomek ty. Ja pierdolę, fajnie, że z nim jedzie.
Kurwa, dzięki Helkonet za piątkę, za 5 giftów, yo! Może jest ktoś na czacie, kto chce wyżalić się swoim problemem na Discordzie ze mną i dla reszcie czatu. Szumek. Szumek siedzi. Od razu wszedł, jaki dzielny. Siema, Szumek.
O, siema.
Siema, wariat, co tam?
A dobrze.
<laughs> Masz jakiś problem? Czy wszystko si?
No właśnie chujowo jest, bo mam małego i nie wiem, co z tym zrobić.
A ruchasz?
No właśnie nie.
<laughs> To zostaw jak jest, nie? Wszystko git. Dobra, dzięki. Jest ktoś jeszcze, kto potrzebuje pomocy? Sprawdźmy Jerzyka. Siema, Jerzyk.
Siema.
Masz jakiś problem? Czy wszystko si?
Wszystko jest git, ale mam ochotę dopchać jakimś C-wordem na czacie, pomożesz?
Nie, nie chcesz, nie chcesz, nie masz takiej ochoty, stary. Przestań, nie świruj, nie świruj. Ale powiedz mi, co w tobie siedzi w środku, że poczujesz się lepiej, jakbyś napisał?
No trochę ta.
To nie u mnie. Dobra, siema Jerzyk. Kurwa, boję się, że rzuci, boję się, że rzuci. Jerzykowi nie ufam. Cześć, Lisi.
Siema.
Hej, hej piękna. Jesteś dziewczyną?
No.
Zajebiście. Masz jakiś problem?
Mam.
Życiowy? Potrzebujesz pomocy od psychologa Kaseko?
Tak, potrzebuję.
Słucham, piękna. W czym problem?
Nie mogę wygrać w Lola.
Jak my wszyscy, z wyjątkiem mnie, ale dobra, chętnie ci pomogę. Powiedz mi proszę, Lisi, jaką masz rangę?
Diament 4.
Diament 4. Na iście czy na łeście grasz?
West. West.
Okej, a jaką rolę grasz?
Support.
Mhm, okej. A masz chłopaka?
Mam tatę.
Masz tatę?
No, czyli nie jestem chora psychicznie.
A rozumiem, rozumiem.
A ja wiem, że tak nie lubisz.
Nie, ja nawet nie pytam o siebie, maleńka. Ja nawet mówię, nie pytam o siebie, ale może D4, support main na Westie. Jestem przekonany, że jest tutaj masa kawalerów, która by cię zaprosiła na randkę, nie?
A ja nie chcę z kawalerem.
A co?
Ja szukam dziewczyny.
Cipeczki też się tu znajdą. Jest to jakaś hot cipeczka, która chce nożyce? Na pewno się coś znajdzie. Dobra, maleńka, ale wracając do twojego problemu. A czym grasz?
Lulunami.
I to jest twój problem. Nie możesz grać Lulunami w D4 na Westie.
A czym?
A spróbuj karmą.
Okej.
Dobra, mam nadzieję, że pomogłem. Siemanko. Nice, grać, kurwa mać! Nie zagrałem tego najczyściej, ale wyszło na szczęście. Okej. Elegancko, widzowie, chyba kolejny winek. Gaz dzisiaj? Jest gaz!
Dzień dobry, ja chciałem uprzejmie spytać, czy można unban dla użytkownika Paw. Tylko mu się wymsknęło. Kurwa, już dostał, to można na przyszłość. No i oczywiście jebać czarnuchów nigerów zajebanych i od razu Ukraińców robaki, a cygani to żą grufessa 1.
Nie, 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 kurwa!
Nie no, no huka kurwa się boi użyć. No dawaj kurwa, Mamon versus robot, pizgamy się frajerze. Nie, to taki ping. O kurwa, no dobra, dobra. Może lepiej nie używaj stary, bo to jest chuj. Tak się zastanawiałem, czy się walnąć pod pociąg ostatnio, ale rozmyśliłem się, bo remont robili na torach, przełożyli kursy o parę godzin, to nie chciało mi się czekać. Żyj, maluszku. Jeszcze byś kurwa, nie dość, żebyś się zajebał, to byś zrobił przerwę, wiesz, w pociągach, może ktoś by akurat jechał do pracy albo gdzieś się śpieszył. Pomyślałeś o innych? Patera, tureckie plecy tak zwane. Wbijam rank 1, widzowie, w tym splicie, albo się gole na łyso. Okay. O kurwa. Ale unlucky, ja pierdolę.
Siema, to mój pierwszy donate dla mojego ulubionego streamera.
Dzięki.
Ale przy okazji jebać murzynów niewolników pierdolonych i Żydów jebanych JN na czacie i obrzet na czacie.
Nie, no kurwa mać! Nie, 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 sorry za donate, sorry za donate. Sami swoi. Jaki streamer, taki czat. Witam Kaseko, właśnie wpadłem zobaczyć, czy to jest stream wolny od rasizmu, hejtu, gdzie ważna jest wolność słowa i każdy się szanuje siebie nawzajem, ale to chyba nie, także do widzenia. No i wypierdalaj, frajerze.
Jaki kurwa?
Dead. O, żyje. Nice, huge. Dziwka na Tristanie, kurwa, prawie. It's okay, Worth. 3 za 2. Come find me in the dark time, every day by myself, I'm breaking down. I don't wanna fight alone anymore. Nice. <laughs> Ale jebnął. GG. GG. 4 na 5. Ciekawe, czy Syndra LP dostanie. Na mnie już nie ma kozaka, rozumiesz? Ja każdą grę wygrywam. Siema, bro. Widzowie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Widzowie, widzowie. What's this? What fucking this? Może i wjebałem 20 koła przed chwilą, ale z powrotem wróciłem na tron, widzowie. Po 3 miesiącach wracam, kurwa, gdzie moje miejsce. Grać, kurwa, mać. I was fucking here, I was fucking here. Challenger to tylko przystanek, widzowie, bo my się tu nie zatrzymujemy i lecimy z powrotem na sam, kurwa, szczyt.
Ty kurwo jebana, widzisz to?
Widzisz to, kurwa? Na sam szczyt lecimy, wbijamy rank 1. Brakuje jeszcze z 900 LP do rank 1. Easy do zrobienia w przeciągu tygodnia. No jest, kurwa, pompa, jest pompa, ale
Pragnę sztywnego fiuta, daj mi go do buzi, daj mi go poczuć, blagam, blagam, daj.
Widzowie, bądźmy szczerzy, challenger teraz nic nie znaczy. Gdybyś chciał mieć czalka, jestem przekonany, żebyś wbił. Ale po prostu ci się nie chce. No mam rację czy nie? Dlatego ja się nie jaram tym czalkiem, no jest inflacja, jest kurwa sezon z pizdy, no 300 challenger, nie ma kurtki teraz, nikt nie tryharduje, gierka for fun, gram sobie taką. No nic widzowie, to by było na tyle ode mnie dzisiaj. Dziękuję wam bardzo serdecznie, że byliście. Macie stopę na zakończenie, powąchaj se. O kurwa, ale brudna. <laughs> No, w każdym razie dziękuję <laughs> bardzo, że byliście i mam nadzieję, że jutro będziecie mieli dobry dzionek, dobrze wam się poniedziałek zacznie, kocham was niesamowicie.